Dzisiejszy odcinek rozpoczynam od filmiku, który był przeznaczony dla Grzesia i dla Irka yy, zaprzyjaźnionego klubu Fan Club Przetoczyno od maluchów, yy, którzy znaleźli lukę w swoim kalendarzu pracy i pomogli mi yy, zająć się hydrauliką, czyli w yy, przeniesieniu wody do, do miejsca docelowego, gdzie będzie główna, główna kuchnia.
Siemano.
Za co bardzo chciałem im podziękować, bo to bardzo przyspieszyło kolejne prace. Dobra, Grzesiu. Tak to wygląda od środka. Tu nic nie masz właściwie do roboty, bo woda jest już tu wyprowadzona do zlewu. E, tak samo pomieszczenie do zmywalni. Do zmywarki już jest podłączenie, prąd, wszystko. Tu do zlewu, które będzie do zamontowania. Te drzwi będą zamknięte i prawdopodobnie będzie tu okienko wycięte do brudnych naczyń, żeby je tutaj dawać. E, tu też jest świeżo zrobione przyłącze wody. To jest to P C V chyba, co się pytałeś. To jest chyba jakoś tu razem połączone. Jak ten zlew tu już jest, to niech już tu sobie zostanie. Najważniejsze to jest za tą ścianą. I teraz Ci pokazuję drogę. Idziemy tu. I tu nie ma nic. I teraz to przyłącze jest gdzieś prawdopodobnie tu, z tej strony. I ja po prostu potrzebuję mieć tutaj wodę. Czy to będzie na tej ścianie, czy na tej ścianie, czy na tej ścianie. Dla mnie to w tej chwili nie ma znaczenia. O, tu jest jeszcze jakiś grzejnik. O, jakaś woda jest też. Nie, grzejnik jest odłączony. Ok, grzejnik odłączony, czyli to jest centralny. Dobra. Yy, no więc wracając. Wszystko zależy od tego, od, od Ciebie właściwie, gdzie będzie ta woda, bo od tego będę umeblowywał pozostałą część kuchni.
Dodatkowo tu jest, była toaleta socjalna, więc też tutaj jakieś przyłącze było zrobione. Trzeba będzie zamontować sedes, zlew. I do postawienia jest też w sumie ściana z gipsu, ale jak nie zdążysz, to się nic nie stanie, bo z tym damy sobie spokojnie radę. Najważniejszy jest prąd i woda. Teraz prąd, główna rozdzielnia jest tu. Niestety w tej chwili nie ma prądu, więc Ci za dużo nie pokażę, bo ciemno jak w dupie w tym ekranie. No to sobie zobaczysz na żywo już jak będziesz. Tu jest jeszcze jakaś woda, idzie, nie wiem po co. Dziwne. No i tu mamy kibel dla klientów. Wyjście na salę. Ogólnie się robi takie kółko. Żebyś miał rozeznanie, gdzie co jest. A docelowo te drzwi oczywiście będą zamknięte, jak już będzie kuchnia funkcjonować. Tak by to wyglądało. Okay. Zobacz Grzesiu, teraz to ja będę chciał przełożyć na tą ścianę, gdzie będziesz robił wodę. Dokładnie taki układ, jak jest w tej chwili. Tu ewentualnie dojdzie po prostu jedna komora. Dodatkowo jest tu pełno jakichś kabli, przewodów. Tu kojarzę, że były jakieś ledy. Hmm. Tutaj pewnie jakieś lampki. Nie wiem, czy to widzisz. Trzeba będzie pewnie zlokalizować, gdzie co się włączało, gdzie co jeszcze działa. Ale to na pewno już nie w poniedziałek, bo ja tutaj na razie nie mam prądu, taka jest prawda, ale do takich wstępnych prac, żeby tutaj móc działać w poniedziałek, to od sąsiada z boku prąd ogarnę, więc, więc spoko. No i Grzesiu z Irkiem byli, co mogli, to zrobili. Elektrykom polecili, aby zajął się fachowy elektryk, bo jednak jest tutaj sporo kabli, których trzeba usunąć, posprawdzać. Już się na to jakby nie do końca czuli.
No, zrobili toaletkę. No i razem doszliśmy do tego, że trzeba byłoby tu zrobić jednak e, stolarną ścianę. Dodatkowo okazało się, że jest tu ogrzewanie centralne, ale nie ma ciepłej wody, więc takie rozwiązanie bardzo fajne zresztą. W pizzerii od wielu, wielu lat korzystamy. Taki podgrzewacz dziesięciolitrowy naprawdę daje radę. No i dzięki nim też y, zmieniły się trochę plany co do miejsca, gdzie będziemy pomywać. Tu jeszcze czeka drobna modyfikacja z tą ścianą, y, więc zmywarka będzie jednak tutaj. Tu zostawimy miejsce pod zmywarkę y, na przyszłość, prawdopodobnie do samego szkła. No niestety nic nie nakręciłem, jak byli tutaj, bo zapomniałem. Jeszcze nie wiedziałem, że wtedy tak. Nie byłem przekonany do końca, czy będę <laughs> robić z tego aż taką wideorelację.